Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, jest przygotowanie zawartości, dzięki której będziemy dodawać nasze zdjęcia do galerii. Trzeba włączyć moduły Content, moduł File Field oraz Image Field. Włączymy także moduły Image API oraz Image Cache. OK. I potem zachowajmy konfigurację. OK. Moduł Content sprawi to, że będziemy mogli dodać swój rodzaj zawartości. I teraz co zrobimy? Przechodzimy do zarządzania zawartością, rodzaje zawartości, nowy rodzaj. Nazywamy na przykład fotografia, typ foto. Tu zmieniamy na powiedzmy opis, cechy rodzaju zawartości do publikacji na stronie głównej odznaczamy, ustawienia odpowiedzi włączone. OK, rodzaj zawartości mamy dodany. Teraz dodamy pole do ładowania zdjęcia. Przechodzimy do zakładki Manage Fields i tworzymy nowe pole. Fotografia, foto. Tutaj zaznaczamy File oraz Image i zachowujemy. Tutaj możemy skonfigurować nasze pole dodawania grafiki. Jakie są formaty dozwolone? Można tu ustawić maksymalną, minimalną rozdzielczość zdjęcia, no oraz inne ustawienia, jak rozmiar zdjęcia, alternatywny tekst oraz inne. Ja tutaj zaznaczę tylko, że będzie to pole wymagane i że będzie można dać tylko jedno zdjęcie. OK, to przesunę sobie. Opis będzie pod fotografią i zachowuję. Dobra. Zobaczmy, jak wygląda ta zawartość. Dodaj zawartość, fotografia, pole tytułu do wpisania, powiedzmy 1 i dodam jakieś fotografie przykładowe.
Po dodaniu klikamy wysyłanie plików. No, jak są duże pliki, to może to chwilę zająć. OK. Opis. Plaża. Zachowujemy. No, jak widać, zdjęcie się dodało. Jest ono w wersji oryginalnej, czyli nieformatowane. Dodajmy jeszcze jedno zdjęcie. OK. OK, mamy dodane dwa zdjęcia.